Wielkanoc była dla nas specyficznym okresem. Tuż przed nią podjęłam pewną decyzję, która nie dawała mi żyć przez cały ten okres. Odbieram to jako naukę na przyszłość. A co takiego się wydarzyło? Odpowiedź znajdziecie w filmie. No idę, idę. A, bach. Bach. Witajcie w poniedziałek wielkanocny. Jesteśmy dzisiaj we Władysławowie. Przyjechaliśmy tutaj na parking niedaleko takiego placu zabaw, takiego skweru ze ścieżką edukacyjną. Idziemy sobie taką kładką, jak widzieliście. A na końcu tej kładki jest jezioro. A na tym jeziorze jest pełno ptaków. Jest to rezerwat tutaj. Z tego co wyczytałam, słonełąki, czy solne łąki. Jakoś tak.
Solne chyba.
Solne chyba, nie? Też mi się tak wydaje. Zaraz zobaczymy. O, proszę. Słonełąki jednak.
Jakaś taka ryba.
Piesek? Pieska zobacz.
Jesteśmy we Władysławowie, tuż obok Zatoki Puckiej Wewnętrznej. Jest zrobiony piękny skwer z placem zabaw, z boiskiem do siatkówki. Pewnie tam widzicie za mną. Jest też ścieżka historyczna. Chwila przerwy, bo się Max bawił z pieskiem. <laughs> On uwielbia pieski, nie wiem dlaczego. My nie mamy, ale on uwielbia.
Strasznie się cieszy na ich widok.
Tak.
A uwielbia w ogóle jak szczekają. To już jest... Do rozpuku się śmieje.
No to wracając. Przez ten wyjazd bardzo intensywnie zaczynamy poszukiwania kolejnego kampera. Bo jednak po roku jazdy tym naszym zadbanym naprawdę kamperem stwierdzamy, że jednak jest trochę za mało miejsca. Szczególnie teraz, jak Max się robił, zrobił taki ruchliwy.
Znaczy, je, jeszcze nie ma za mało miejsca, ale zaraz się zrobi za mało, bo dziewczyny, jak to dziewczyny, ale Maksio rośnie coraz bardziej, będzie też chciał własne łóżko, zresztą my też będziemy chcieli, żeby miał własne łóżko.
Tak. No.
No i, i fajnie by było mieć coś większego.
Tak. A poszukujemy układu takiego z łóżkiem małżeńskim najlepiej.
Ewentualnie łóżka piętrowe, nie?
Tak, ewentualnie łóżka piętrowe, no ale wolałabym łóżko małżeńskie ze względu na to, że mi się nie chce na alkowę wychodzić. No.
Ojej, ba.
Tutaj mamy taki fajny plac zabaw. O, my jesteśmy gdzieś tu. Gdzieś tutaj jesteśmy. O.
Taką piłką nienapompowaną. Uwaga! Idzie, idzie!
Jak Beskidzie.
Żegnamy się z morzem. Wielkanoc już minęła, już w sumie po świętach. Chociaż jeszcze tam parę minut. Parę minut te święta będą. Nasz plan na jutro, znaczy w sumie to już na dzisiaj jest taki, że jedziemy już w kierunku domu. Po drodze oglądamy jeszcze dwa kampery, bo znaleźliśmy dwa ogłoszenia. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Będziemy starać się nagrywać ewentualnie, jak się uda. Jak nie, to, to po prostu później opiszemy. Mam nadzieję, że nie będziemy mieli takich przygód jak w zeszłym roku. Tylko będzie trochę lepiej. Witajcie z drogi. Dzisiaj mamy wtorek. Rano dostałam informację, że klient, który oglądał naszego kampera, się na niego zdecydował, więc kampera mamy już sprzedanego na dobrą sprawę. Jedziemy dzisiaj oglądać kolejnego naszego kamperka. Zobaczymy, jak tam wygląda. Wczoraj dostałam parę zdjęć od pana i jak się ten nie uda, to mamy jeszcze w planie jednego zobaczyć. No a zatrzymaliśmy się dzisiaj e, tak po drodze przy smażalni Ryb Sieja we Frąknowie. Bardzo ją polecam. Tutaj macie, tak to wygląda. Jest to niedaleko trasy S siedem prowadzącej z Olsztyna, czy tam w sumie nawet z Gdańska na Warszawę. Jesteśmy po oględzinach pierwszego kampera dzisiaj. No i niestety zalany. Pan na szczęście nie owijał w bawełnę. Pokazałam mu wczoraj na zdjęciach, co, co mi przykuło uwagę i, i co to jest i dlaczego. To powiedział co i jak. Dzisiaj to jeszcze dokładnie sprawdził i się okazało, że jest zalany. Prawdopodobnie montaż solara temu pomógł, bo jest nieuszczelniony. Że jedziemy teraz oglądać kolejnego. Za jakieś trzy godziny może będziemy na miejscu. No i nasza wielkanocna przygoda dobiegła końca. Jesteśmy już w domu. Teraz nas czeka rozpakowywanie i szykowanie kampera na sprzedaż. Znaczy szykowanie. No musimy tutaj troszeczkę ogarnąć, posprawdzać wszystko, czy na pewno wszystko działa, posprzątać przede wszystkim po, po tym wyjeździe. No i kamper sobie pojedzie na Mazury. Wiecie co jest akcja?
Szukamy tego kampera. E, mamy dzisiaj jednego w Kielcach, gdzieś, znaczy nie w Kielcach, e, w Staszowie bodajże do oglądnięcia. Jesteśmy z panem umówieni na siedemnastą. E, Grzegorz z Nie do Zajechania oczywiście też jest na czacie i pomaga nam szukać też kamperka. I każde jakieś takie nowe ogłoszenie, które się pojawi, to nam wrzuca od razu. E, dzwonię do pana. Fie-, świetny, świetny Ford Transit w układzie prawie że Rimor, tylko że łóżka piętrowe ma nie tak jak w Rimorze, czyli po, na bocznej ścianie, tylko na tylnej ścianie ułożone. Zarejestrowany na osiem jest, więc idealnie po prostu dla nas, bo można trochę więcej osób ze sobą zabrać. osiem osób spokojnie się wyśpi nawet, bo są dwie duże kanapy. Dzwonię do pana, ogłoszenie jest od, nie wiem, piętnastu czy dwudziestu minut i już jest zarezerwowany. No po prostu, ja nie wiem, ci ludzie mają jakieś boty, czy mają jakieś automaty do, do sprawdzania ogłoszeń, czy coś innego. Ale jestem po prostu druga w kolejce i pan jest umówiony w sobotę, w sobotę na oględziny z tym kupującym. Jeżeli się tamten klient nie zdecyduje, także wtedy ja dostaję informację i jedziemy oglądać po raz kolejny. Mam nadzieję, że jednak się nie zdecyduje i będziemy mieli szansę go zobaczyć też. A dzisiaj, tak jak mówiłam, jedziemy do tego Staszowa. Kamper jest w tej samej cenie, tylko jeszcze jest niezarejestrowany. Ale akcyza opłacona, więc zostanie nam tylko koszt przeglądu ewentualnie i rejestracja.
A few moments later.
No i nie jedziemy po kampera. Właśnie dostałam informację od sprzedawcy, że kamper jest nieaktualny, że mamy nie przyjeżdżać. Dobrze, że mu się udało napisać pół godziny przed naszym wyjazdem. Także, jak widzicie, liczy się szybkość. Mimo że pisałam wczoraj z panem o godzinie dwudziestej drugiej jeszcze, byliśmy umówieni, zostaliśmy na lodzie. Kolejny kamper nam sprzed nosa uciekł. Tutaj Wam muszę zrobić małe wyjaśnienie, o co w ogóle chodzi z tą całą sytuacją ze sprzedażą kampera. Przed Wielkanocą podjęliśmy taką decyzję właśnie o sprzedaży i o wymianie na coś większego. Nawet podzwoniłam do w sumie trzech osób, z czego, przepraszam, do czterech nawet. Bo miałam namiary od Roberta, od którego kupiliśmy naszego kampera. Między innymi było to mister Couple, co widzieliście pewnie na Instagramie. Jak byliśmy na zamku w Łapalicach, to przyjechał do nas pan Robert z Działdowa bodajże, jeśli dobrze pamiętam. Pooglądał sobie kampera razem z żoną i z synem. Byli zdecydowani, tylko powiedzieli, że się muszą zastanowić.
E, powiedziałam im, że mają na spokojnie się z tym przespać, przemyśleć, czy na pewno tego chcą. No i mają mi dać znać po prostu do wtorku, czyli do dnia po Wielkanocy. I rano przy śniadaniu właśnie dostaję es em es od pana Roberta, że zdecydowali się i że kupują tego kampera. Od tego momentu po prostu nie byłam w stanie żyć, normalnie funkcjonować, bo po prostu mi było żal się rozstawać z naszym kamperem. Tak, wiem, pomyślicie tutaj, najpierw, najpierw się decyduję na sprzedaż, a później jej żal. Mówię, no bo patrząc na to, co przeżywaliśmy w zeszłym roku przy kupnie tego naszego aktualnego, no to chciałam tego uniknąć.
Tutaj zapomniałam powiedzieć o jednej ważnej rzeczy. Po ogarnięciu kampera po wyjeździe, naprawie rzeczy, które nie wpływały na eksploatację, napisałam do pana Roberta, że kamper będzie od wtorku osiemnastego kwietnia do odbioru. Całą noc źle spałam, a rano obudziłam się z myślą, że najlepiej chyba będzie, jak pan Robert zrezygnuje z zakupu. Podczas rozmowy z Grzegorzem z Nie do Zajechania powiedziałam mu, co przeżywam i że najlepiej dla mnie by było, gdybym dostała informację o rezygnacji z zakupu. Chwilę później wzięłam telefon do ręki. Patrzę, a tam informacja od pana Roberta, że niestety musi zrezygnować. Gdybyście słyszeli ten huk kamienia spadającego z serca.
A oglądając te dwie sztuki, które oglądaliśmy wracając z Wielkanocy nad morzem, to po prostu już miałam w głowie, gdzieś tam z tyłu głowy, że będzie powtórka z rozrywki, czego ja naprawdę chciałam uniknąć. Wiem, co mamy, wiem, że jest dobry, że jest szczelny, że nie przemaka, trzeba po prostu tylko zadbać o blacharkę u niego i będzie nam służyć, prawda? W chwilę obecną mieścić się mieścimy w piątkę, jest spokojnie, tylko na takich okresach deszczowych, czy tam nawet zimowych wyjazdach jest troszeczkę ciasno, bo jednak Max wymaga trochę większej przestrzeni, ale jesteśmy w stanie, w stanie sobie z tym też poradzić w jakiś sposób. Kolejna kwestia jest taka, że na rynku jest bardzo, bardzo mało sprzętów, które y, będą spełniać nasze wymagania, bo jak już się coś pojawi, to jest z łóżkiem piętrowym i z tym piecykiem zewnętrznym, co chciałabym przy Maxie uniknąć. Może być Trumatic, ale ten wewnętrzny, czyli albo ewentualnie Truma Kombi, czyli podgrzewanie wody i ogrzewanie w jednym. A najlepiej jest Alde, bo mamy Alde w tym naszym kamperze i powiem szczerze, że to jest najlepsze ogrzewanie, jakie można sobie do kampera czy do przyczepy, wy-, przyczepy wynaleźć. Także jak widzicie, nasze wymaganie jest jedno, a w sumie to dwa, może nawet trzy. O. Czyli ma być szczelny i, i suchy, to jest jedno. Kolejne to jest ogrzewanie Alde, to jest, a trzecie to jest, yy, to jest co? Łóżko małżeńskie. Łóżko małżeńskie, a to taki układ jest naprawdę Bardzo ciężko znaleźć, a jak już się znajdzie, to jest za ogromną kasę, niestety. Także na chwilę obecną zdecydowaliśmy, że zostajemy jednak przy naszym. W sumie to ja zdecydowałam, jak to Tomek powiedział tak fajnie, e, zdecydowaliśmy w osobie twojej, e, więc tak, zdecydowałam, że jednak nie sprzedajemy, bo dodatkowych nerwów sobie nie chcę przy-, przysparzać, wystarczająco mam ich na co dzień. Zostajemy przy, przy naszym Dethleffsie. Będzie nam służyć, popie-, po-, dopieścimy go troszeczkę blacharsko i będziemy jeździć dalej. No chyba że się naprawdę trafi jakaś super ekstra okazja i kamper będzie naprawdę dobry, e, będzie spełniał nasze wymagania, no to wtedy, wtedy się zastanowimy, jak to, jak to ugryźć. Ogłoszenia przeglądamy, ale już nie z takim naciskiem, że, że już teraz w tym momencie musimy kupić. E, no i tyle. No i vlogi będą się dalej kręcić z naszym, z naszym Ducacikiem. Także chyba tyle.